Pizza.
Co możemy mieć? Pizzę!
No to kurde, nie mogłem się doczekać. Prowizoryczne, słuchajcie, stoliczki. Ile mamy tych placków?
15?
Ojej, 15 placków, świat i ludzie, wszyscy się najedzą. Słuchajcie, nocna wyżerka, najlepsza pizza w mieście. No to pizza dobrego dzieciaka.
Tu chyba są te twoje. Już to się nie zapadnie.
Ulala. Same dobre rzeczy. Dobra, byczku, bardzo dziękuję.
Smacznego!
Fajnie, dziękujemy.
Polecamy się!
Tak jest. Nocna wyżerka. Zapraszam wszystkich na pizzę! Pizzanocna.pl. Numer telefonu. Jakbyście chcieli coś zjeść dobrego, to zamawiajcie. A tu mamy, nie wiem, czy pamiętacie, z piątego vloga? Tak, z piątego. Z piątego vloga. Pizzę bonusa RPK. Wszystko jest aktualne. Wszystko jest aktualne. Mhm. Zajebista. Normalnie można zamówić pizzę bonusa RPK. Tak. W nocnej wyżerce. Także polecam sprawdzić, nie? Spoko. Tutaj raczej mało kto chce pokazywać twarz, ale mój kolega od kamery Artli za chwilę zje skosztuje mojej pizzy i sam powie, czy jest dobra, czy nie.
Wystawimy zaraz ocenkę. Co tu się dzieje?
Patrzcie, Meras wpierdziela w rękawiczkach, jak prawdziwy wyrol.
Zawsze czyste ręce.
A jak? Temsik, to jest pizza mojego autorstwa. Normalnie możesz sobie zamówić tą pizzę bonusa. To jest moja pizza, kurwa, człowieku.
Co?
Dobra, nie?
Dobra, zajebista.
A jest moje. Dostałem, to już moje.
No.
Tego. Nie, bardzo dobre pizza.
Moje teraz pizza.
No, kurwa.
Nie no, nie zrobiłbym ci tego.
Ale dobrze.
To jest ta ocenka teraz, tak? Nie no, jest dobra. Jest okej, to są moje smaczki. Jak najbardziej.
I co? Jak oceniasz?
No już rzuciłem tą ocenkę, że jest okej.
Tak? O, okej, nie słyszałem.
Zdecydowanie mój smak, także...
Ja też lubię na ostro, dlatego taką zrobiłem.
O, nie jest aż tak strasznie ostra, właśnie tak...
A znowu Eros ocenił pizzę dobrego dzieciaka, że jest zajebista, bo ma dużo sera.
Właśnie spoko, no.
Mówi, że bezmięsna. Też mu przypasowała, więc zresztą może sam powie. Michał, chodź na chwilę. Słuchaj, bo tu rozkminka była.
No.
Która pizza ci bardziej smakowała? Czy moja, czy mojego syna?
A, czyli reklamę kręcimy, kurwa.
No tak, no wiesz.
<laughs> A.
<laughs> A jak?
Nie, no wiesz, ja nie lubię ostrej pizzy, więc zdecydowanie twój syn wybrał lepiej.
Widzicie? Czyli macie dwie możliwości. Albo zamówić pizzę bonusa RPK i będzie ostra, albo zamówić pizzę dobrego dzieciaka i będzie łagodna. <laughs>
Smacznego.
Smacznego.
My first Polish word what I learned was kurwa. It's classic.